Dzień dobry, witajcie z tej strony figden Games. Dzisiaj wpadnie drugi odcinek. No, bo nie nagrywałem spory czas. Jak oglądaliście tamten odcinek, to wiecie, że dzisiaj będzie z tego, czyli dwa odcinki ten. Nazbierała mi się na łóżko i tak, akurat fartem trafiło mi się na mieczyk ten i ten. No i chodziłem po jaskiniach. Tak, po jaskiniach. Mój piecyk ten mam. O, biblioteczki. Ale nie trzeba mi. Nie trzeba mi. No co tam jest? Reklam nie dawać na filmiku. Proszę. Proszę mi tu reklam nie dawać na filmiku. Może za niedługo będzie odcinek na komputer Minecraft. Ale jeszcze nie wiem. Muszę nam pobrać ten. Au. Wiecie co? Ja mam pomysł na żyćko. Zrobię pełno drabinek. Nie tylko. Tu są duże drewna. Dużo drzew. Wielkie drzewa. I dużo drabinek i zrobię sobie chlebek tak. I wtedy bym se... No, brakuje. Domek na drzewie zrobił. Nie, co ja zrobiłem? No. <laughs> Dobra, czyli ja sobie przepalę żarełko. Zrobię sobie ten. Robię pełno patyków, tak? Drabinki się robi tylko z patyków. Tu są drabinki, tu są drabinki. Tylko z patyków. Tu, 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 tu. O. Trzeba.
To była dobra wioska, ja będę do tamtego chciałbym pójść. Tam jest ale daleko. Nie chcę macie, ale też. Bo ekspozycja. Chyba będę ich widział. Nie wpadajcie na te gry. Nigdy nie wpadajcie na te gry, to jest tylko przykład. Nigdy ja nie polecam. Pewnie bana zostanę. Ej, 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 nie, nie. Dobra. Samo mi chodziło i do tego. Tam jest to drzewo, to drzewo, to drzewo. Dżungla. Jestem w dżungli jak Jack Sparrow. Jack Sparrow był w statku. Drabinki sobie tu dam. Tylko 12. U, też się tam da. Za mało drabinek mam. I raszuję jak dzban. Kajko i Koko. To teraz to na tak, wezmę tak, tak, tak. Postawię. Nie! Au. Albo po prostu. Dobra, wracam po krótkiej przerwie, bo siostra do mnie idzie. Wiecie co, widzę jakieś coś strasznego. Nie chcę. Jest. Rozsypałem się. Ale to o, tam sobą. Abym żelazną wszystko. Bo spadłem z tamtej góry, z samego czubka. I tak pewnie mi tego na sam czubek nie starczy, ale ważne, żeby było.
Na razie jest cisza, skupienie, żebym nie spadł kolejny raz. O, lawa. Jak spadnę, to się rozsypię. No to no, ten, tu sobie postawię łóżko. Wszystko tam, git, będzie, pum. Ja lubię grać w Minecrafta. Napiszcie, czy lubicie grać w Minecrafta. Ja lubię. Na Minecrafta na telefonie. No, dobra, to tu sobie postawię łóżko. Na razie. O, tu sobie postawię łóżko, łoże. Crafting gdzieś. Tu, nie. Albo tu walnę crafting gdzieś tam. I górę dla mnie! Na pewno, na pewno, na pewno. Aha, dlatego. Tak. Czekaj. Ja już dostałam elektrykę. Teraz ciężko po drabinie. Ej, ten, dobrze, że moby nie wchodzą po drabince.
Na razie wszystko odkładam na noc. No, koniec odcinka, bo to już koniec odcinka jest. A ja mam pomysł na kolejny odcinek. Ojeju, jak ciemno. Idziemy spać. Ciekawe, czy spadniemy. Oczywiście się nie dowiemy, bo jest reklama. No to ja już się żegnam. Powoli tą przepięknym rankiem. No to do zobaczenia w następnym odcinku. See ya!